Leży tyczka. Ale nie wiem, czy z tego roku. Coś mały, mały ten zrzucik. No. Podnosimy. Zeszłoroczny. No ale tyczka jest. A kurde, chodziłem i w sensie idę sobie tropami byków. Tutaj będą gdzieś tropy. O, tutaj mam. Szedłem sobie tropami byków, jelenia. I natrafiłem, patrzę, leży coś, nie? Myślałem, że tegoroczny, ale zeszłoroczny. No ale ładnie zachowany. Jest tyczka. Super. Kurde, drugi w tym roku. Drugi w tym roku. Zeszłoroczny, ale ułamał sobie i oczniaka, i nadoczniaka. Raz, dwa, trzy. Dziesiątek. Widliczny. Pół. No fajnie, że się los uśmiechnął.